W kręgu Światowita, taśma czwarta, ścieżka druga. Ludzie pierwotni konsumowali ciała zmarłych z różnych powodów. Najważniejszym z nich była wiara w przejęcie cech osobowych spożywanego po śmierci osobnika. Na przykład spożywanie mięsa zabitych nieprzyjaciół świadczyło o chęci osiągnięcia ich męstwa i waleczności. Również wierzono, że przez spożycie najbliższych swych krewnych, zwłaszcza po linii męskiej, osiągnie się ich siłę, przebiegłość, zręczność lub spostrzegawczość, a więc te cechy ludzkie, które odgrywały poważną rolę w rozwoju ludzi pierwotnych, decydującą niejednokrotnie o powodzeniu w różnych przedsięwzięciach, a nawet o życiu. Młode kobiety spożywały najczęściej mięso swych zmarłych matek lub innych kobiet, mających dzieci, aby posiąść cechy płodności. W północno-zachodniej Melanezji, na wyspach Triobrackich Nowej Gwinei, u współcześnie żyjących tubylców do niedawna przestrzegany był zwyczaj wysysania przez synów kości zmarłego ojca w celu pozyskania jego waleczności, męstwa i mocnego charakteru. Chcąc zachować jak najtrwalszą pamięć o zmarłym i o jego oddziaływaniu z zagrobu na żyjącą rodzinę, starano się przechowywać charakterystyczne szczątki kostne zmarłego, które czczono jak święte relikwie. W tym celu najbliższa rodzina zmarłego wybierała z rozkładającego się ciała nieboszczyka kości kończyn, żebra i inne. Szczególnym szacunkiem otaczano głowę nieboszczyka. Do przyjętych zwyczajów wśród tubylców melanezyjskich należało noszenie czaszki zmarłego męża przez wdowę lub przynajmniej jego szczęki zawieszonej na szyi, która miała chronić od wszelkich niepowodzeń i nieszczęść życiowych. Zwyczaj ten, pomimo zakazów miejscowych władz, zakorzeniony był wśród Melanezyjczyków na Nowej Gwinei, do niedawna jeszcze praktykowany był potajemnie. Nocą zakradano się na cmentarze w celu ponownego wydobycia zwłok. Na uwagę zasługuje również fakt wyrabiania przez mieszkańców Wysp Triobrackich Nowej Gwinei różnych ozdób upiększających kobiety, a nawet przedmiotów użytkowych z kości zmarłych pobratymców. Współcześni Papuasi, hołdując dawnym zwyczajom, jeszcze do niedawna uprawiali kanibalizm. Spożywanie zabitych osobników przez człowieka neandertalskiego wynikało z pobudek wierzeniowych. Upolowanie groźnych zwierząt było w tamtych czasach czynem zasługującym na uznanie współmieszkańców. Dzielni myśliwi, bogaci w liczne trofea, uchodzili za bohaterów, byli wzorem dla młodzieży, która zgodnie z rytuałem, starając się doścignąć i nabyć cechy bohaterów, zjadała ich ciała po śmierci, a kości używała do wyrobu różnych przedmiotów.
W 1912 roku w jaskini Ofnet koło Nördlingen w Bawarii znaleziono 33 czaszki ludzi neandertalskich ułożone w dwóch grupach liczących po 27 i po 6 każda. Były to czaszki przeważnie kobiet i dzieci, zabitych mocnym uderzeniem w głowę kamiennym tłukiem. Następnie głowy zostały odcięte od szyi i złożone w jednym miejscu. Pozostałości prawdziwej rzezi połączonej z wielką ucztą kanibalistyczną odkryto na przełomie XIX-XX wieku w jaskini Krapina pod Zagrzebiem w Chorwacji. W jaskini tej znajdowały się kości ludzkie około 21 osobników, połupane ze śladami nadpalenia oraz obgryzania, pomieszane wraz z kośćmi zwierząt łownych. Były to głównie kości dzieci i kobiet neandertalskich. Odkrycie w jaskini Krapina jest dowodem ludożerstwa, bądź też świadczy o zamierzonym wyniszczeniu starej ludności przez nowych przybyszów. Nadpalone kości to resztki pozostałe po upieczeniu ciał nad ogniem lub ich wędzeniu. Najstarsze ślady uczt kanibalistycznych na ziemiach dzisiejszej Polski pochodzą z okresu działalności Homo sapiens i znajdują się w jaskini Maszyckiej w Dolinie Prądnika koło Ojcowa. W jaskini tej znaleziono kości 16 osobników w różnym wieku, przeważnie dzieci młodocianych, a z 5 osób dorosłych były 3 kobiety i 2 mężczyzn. Sądząc po śladach na kościach, nacinanie, zadrapanie, ogryzanie, zabito te osoby w celach ludożerczych. Mieszkańcy jaskini Maszyckiej należeli do kultury magdaleńskiej, której nazwa pochodzi od jaskini w La Madeleine w południowej Francji. Na podstawie wyliczeń zbrodni w celach kanibalistycznych dokonano w jaskini Maszyckiej około 14 tysięcy lat temu. Wykopaliska w kraju potwierdzają fakty spożywania mózgów zmarłych, według ówczesnych wierzeń siedziby mądrości i sprytu oraz wysysania szpiku kostnego, źródła siły. W jednym z grobów tzw. kultury amfor kulistych, nazwa od charakterystycznych naczyń, w miejscowości Stok pod Puławami, znaleziono fragment dwóch szkieletów sprzed około 2,5 tysiąca lat przed naszą erą, ze śladami nadpalenia. Kości należały do młodego mężczyzny smukłej budowy, niskiego wzrostu. Z drugiego osobnika zachował się tylko wierzch czaszki, tak zwane kaloty. Odłupany wierzch czaszki świadczył o sposobie wybierania mózgu, a ciemne zabarwienie dookoła czaszki być może jest pozostałością po intensywnym działaniu ognia. Można więc przypuszczać, że odcięcie głowy i odłupanie podstawy czaszki wynikało z chęci usmażenia i spożycia mózgu. Wprawdzie podłożem uczt kanibalistycznych były głównie sprawy kultowe, jednak nie można wykluczyć pewnych lokalnych zwyczajów, a nawet takich nawyków jak łakomstwo czy smakoszostwo. Usmażone na ogniu ciało ludzkie, a zwłaszcza pieczony w odłupanej czaszce mózg, mogły stanowić dla ówczesnych ludzi pewien przysmak.
Czaszki z odłupaną podstawą spotyka się niekiedy na różnych stanowiskach archeologicznych. Szczególną wymowę posiadają znaleziska z terenu osad czy grodziska, a więc stałych miejsc zamieszkania, gdzie odbywały się uczty kanibalistyczne. Taką odłupaną czaszkę ludzką znaleziono podczas prowadzonych ostatnio prac wykopaliskowych na terenie osady otwartej ludności kultury łużyckiej w miejscowości Słupca, województwo Konin. Osada ta pochodzi z wczesnej epoki żelaza, sprzed około 500 lat przed naszą erą, a więc jest o około 2000 lat młodsza od wspomnianego grobu z kalotą ludzką ze stoku pod Puławami. Niezwykłego pod tym względem odkrycia wykopaliskowego dokonano w 1971 roku na terenie grodziska prasłowiańskiego w Gzinie, województwo bydgoskie, gdzie znaleziono kości ludzkie wśród znacznej liczby przedmiotów i bardzo dużej ilości kości zwierzęcych. Wszystkie te kości były połupane i miały ślady nacięć wykonanych ostrym narzędziem. Uprawianie przez ludność prasłowiańską praktyk kanibalistycznych na obszarze ziem Polski nie jest czymś wyjątkowym w pradziejach kontynentu europejskiego. Ślady tego obyczaju znane są na różnych obszarach i w różnych okresach pradziejowych. Dowodem między innymi są interesujące odkrycia wykopaliskowe na Morawach, gdzie w jednym z grobów pochodzących z około 1600 lat przed naszą erą zauważono ślady wtórnego rytualnego odkopania zwłok dla dokonania obrzędów kanibalistycznych. Z krowami w zaświaty. Odkrycia wykopaliskowe niejednokrotnie wskazywały na wyjątkowe traktowanie zwierząt udomowionych w okresie neolitu przez dawnych mieszkańców naszych ziem. Przejawem czci i szacunku, jakim otaczano na przykład psa, najwierniejszego przyjaciela człowieka, jak też roli, jaką zwierzę zajmowało w życiu religijnym dawnych pasterzy i rolników, są groby zwierząt podobne do ludzkich. W 1952 roku podczas kopania fundamentów pod budynek przedszkola w Strzyżowie koło Hrubieszowa natrafiono na grób, w którym znajdował się szkielet niedużego psa oraz dary grobowe. Stała tam duża amfora, bogato zdobiona wzorami wykonanymi za pomocą odciskania i zrytymi ornamentami kreskowymi oraz kubek o zaokrąglonych kształtach również zdobiony. Przypuszczalnie w naczyniach tych znajdowało się pożywienie i płyn do picia ofiarowane zwierzęciu na jego pośmiertną drogę. Zdobienie wyrobów ceramicznych przy użyciu sznura nazwane zostało w archeologii kulturą ceramiki sznurowej. Około drugiego tysiąclecia przed naszą erą kultura ta rozprzestrzeniła się w Europie i obejmowała prawie całe terytorium dzisiejszej Polski. W Strzelcach koło Mogilna, w jednym z dobrze zachowanych grobów psich, został znaleziony kubek i miska gliniana.
Pies spoczywał na lewym boku z pyskiem zwróconym na wschód. Na pośmiertne życie wyposażono go w dwa naczynia. Na cmentarzysku tym zachowały się do dzisiaj kopce nadziemne, niewielkie kurhany ujawniające archeologom wiele szczegółów pogrzebowych ówczesnych ludzi. Nie mniejszym kultem i czcią było otaczane bydło rogate. Wyrazem stosunku człowieka neolitycznego do tych udomowionych zwierząt i pozycji, jaką zajmowały one w życiu i wierzeniach religijnych, są liczne groby krów, w których zachowały się pozostałości świadczące o obrządku grzebalnym zgodnie z przyjętym rytuałem. Zwłoki krów składano do wykopanych jam grobowych. Podobnie jak ludzi, bydło hodowlane zaopatrywano na wieczną drogę w naczynia lub przedmioty, najczęściej kościane lub rogowe, mające niekiedy znaczenie symboliczne. Na terenie Polski są znane cmentarze krów pochodzące sprzed około 4000 lat temu. W okresie międzywojennym takie cmentarzysko odkryto w Złotej koło Sandomierza. Było ono położone na niewielkim wzniesieniu zwanym Gajowizna. W czasie prac odkrywczych znaleziono także nieliczne pochówki ludzkie. Natomiast na stanowisku neolitycznym w Brześciu Kujawskim na Kujawach, potwierdzającym bogate osadnictwo neolityczne, w jednej z jam złożone były dwie krowy. Zwierzęta leżały na boku, głowami i kończynami zwrócone ku sobie. W okolicach szyi krów znajdowały się dwie koliste tarczki kościane z otworkami. Jak wskazują odkrycia wykopaliskowe, traktowanie zwierząt domowych, tak jak zmarłych ludzi, stanowiło ważny atrybut ówczesnej wiary, upatrującej bogów nie tylko w siłach przyrody, ale również przypisującej zwierzętom moce życiodajne i nadziemskie. Znaleziska małych figurek, tak zwanych wołków, sprzęgniętych jarzmem, glinianej miniaturki z Krężnicy Jarej koło Lublina lub miedzianej figurki z Bytynia w okolicach Szamotuł, mających charakter obrzędowy związany z kultem zwierząt, pozwalają przypuszczać, że te zwierzęta pociągowe były również wielce pożyteczne i używane do uprawy roli. Ofiary ze zwierząt składane bogom miały różne przeznaczenie. Bydło zabijane podczas obrzędów pogrzebowych i składane do grobu ludzkiego przeznaczane było na ofiarę bogom świata podziemnego. Ofiara jednego zwierzęcia lub kilku, zależnie od stopnia zamożności zmarłego, wynikała z potrzeby zapewnienia przychylności bóstw dla zmarłych ludzi. W zwierzętach bowiem dopatrywano się źródła nadprzyrodzonej siły, którą wyzwalano przez ich uśmiercenie, a upuszczoną z nich krew ożywczą zlewano wprost zmarłemu do grobu. Ofiary zwierzęce złożone bogom świata podziemnego miały również zabezpieczyć, według ówczesnych wierzeń, ludzi żywych przed nieprzewidzianą nieprzychylnością oddziaływania zmarłych na pozostałą przy życiu społeczność.
Największe tajemnice kryją jednak duże jamy ofiarne znane z cmentarzyska kultur amfor kulistych w Złotej koło Sandomierza, zawierające szczątki kostne kilku lub kilkunastu krów jednocześnie zabitych w celach rytualnych. Zapewne szczątki te stanowią pozostałości mordów rytualnych przeprowadzanych z okazji obrzędów kultowych w celu przebłagania sił nadprzyrodzonych. Pozyskanie przychylności bogów, od których zależała wszelka pomyślność życia i rozwoju oraz dostatek zbiorów, miały istotne znaczenie dla społeczności neolitycznych. W niektórych jamach ofiarnych w Złotej znalezione zostały ostrza kościane używane do zabijania krów. Takie same ostrza pochodzą również z Parchatki i z Klementowic koło Lublina. Niekiedy podczas krwawych ofiar składanych ze zwierząt sięgano i po ludzi, nie oszczędzając małych dzieci. O takiej ponurej scenie uśmiercenia dziecka i złożenia go do jednej jamy z poćwiartowanymi krowami na ofiarę bogom świadczą znalezione w Złotej liczne szkielety zwierzęce, a wśród nich czaszka dziecięca i kości ludzkie. Panował również obyczaj składania ofiar z ludzi zmarłych, których zwłoki wydobywano z grobów i przenoszono w inne miejsce. Były to tak zwane pochówki wtórne. Nieraz już po rozłożeniu się zwłok wyjmowano kości, składano je na ofiarę nieboszczykowi głównemu w grobie zbiorowym. Taki ciekawy grób zbiorowy został odkryty w lesie stockim koło Puław, w którym głównym zmarłym była kobieta, pochowana z dwoma mężczyznami. Jeden z nich ułożony był w pozycji skurczonej, ze zgiętymi nogami i kolanami dotykającymi brody. Czaszka drugiego mężczyzny i kości szkieletu leżały bezładnie. Składanie ofiar ze zwierząt i ludzi było uprawiane przez wiele ludów i społeczności będących na różnych szczeblach rozwoju w całym świecie i przetrwało niemal do naszych czasów. Te krwawe zwyczaje znalazły odbicie w dziejach literatury starożytnej. O ofiarach składanych zmarłym mówi Homer w księdze 23, obrazując scenę pogrzebu bohatera greckiego Patroklesa. Kładzie przy zmarłym cztery przepyszne rumaki, z nimi dwa psy, mnóstwo owiec i wołów zabija. W dalszej scenie obrzędu pogrzebowego znajdujemy takie sformułowanie. Onym owcom pokornym podciąłem gardziele i krew w dół ściekała. Takie praktyki pogrzebowe stosowali Grecy, o czym mówią inne fragmenty poematu Homera. Wypasłe woły, bite zabójczym obuchem, padały, oddając dech z ryczeniem głuchem. Rżnęli lekkie kozy, rżnęli owce białe i odyńce długimi kłami okazałe. Młódź wielkie mięsa sztuki ponad ogniem piekła, a krew bydląt przy zmarłych strumieniem ciekła.
W celu pozyskania pomocy i łask boskich na wypadek klęski i chorób społecznych Grecy urządzali rzezie ofiarne dla przebłagania bóstwa. Bijmy owce i kozy dla niego w ofierze, aby ubłagan wstrzymał ten mur niebezpieczny. Jak się ogólnie przyjmuje, wydarzenia opisane przez Homera miały miejsce około 1200 roku przed naszą erą. W Polsce była już wtedy epoka brązu, przełomowego wynalazku ludzkości, trwającego od XVIII wieku przed naszą erą. W owym czasie dokonywać się zaczęły w kręgu wierzeń ludności zamieszkującej nasze ziemię wyraźne zmiany, prowadzące do rozpowszechnienia się zwyczaju palenia zmarłych. Pod znakiem ognia i popielnicy. Na rozległych cmentarzyskach wczesnej epoki brązu, coraz częściej pomiędzy pochówkami szkieletowymi, pojawiać się zaczęły groby ciałopalne. Początki zwyczajów palenia zmarłych w krajach europejskich, również i w prahistorycznej Polsce, wywodzą się, jak się przypuszcza, z bliskowschodnich cywilizacji, głównie z kultur Sumeru i Akkadu, z obszarów Mezopotamii i sięgają trzeciego tysiąclecia przed naszą erą. W kulturach tych był rozwinięty system wierzeń opartych na kulcie słońca i ognia, jako źródeł prasiły i początków wszechświata. Wynalazek brązu był wielkim osiągnięciem ludzkości, zwiastującym postęp techniczny i rozwój społeczny. Ta nowa zdobycz cywilizacji w znacznym stopniu kształtowała również świadomość ludzką. Palenie zmarłych było wyrazem wiary różniącej się od wierzeń dawnych myśliwych i zbieraczy w siły nadprzyrodzone otaczającego świata. Zwyczaj palenia zmarłych wynikał z wiary w istniejącą poza ciałem niematerialną duszę, całkowicie niezależną od ciała. Wierzono, że paląc ciało, uwalnia się dusza od rozkładającego się ciała nieboszczyka. Oczyszczona przez ogień dusza osiąga wieczność i nieśmiertelność. Wiara w nieśmiertelność duszy i związany z nią zwyczaj palenia zmarłych była w owym czasie na Bliskim Wschodzie religią uprzywilejowaną, wyróżnioną przez władców i warstwy panujące. Według przyjętego zwyczaju pogrzebowego palono uroczyście zwłoki bohaterów starożytnej Grecji. O tym, jak starożytni Grecy wyobrażali sobie duszę opuszczającą ciało, mówi Homer w Iliadzie w scenie śmierci Patroklesa, greckiego bohatera wojny trojańskiej. Tak powiedziawszy, obiedwie ręce ku niemu wyciąga. Darmo atoli, bo dusza jak mgła nieujęta zeszła z cichym szelestem. Wciąż przez noc caluteńką Patrokla dusza nieszczęsna w głowach mi stała zawodząc, na los wyrzekając okrutny. Dała mi różne zlecenia, a dziwnie do niego podobne. Księga 23. W Odysei zaś znajdujemy takie sformułowania. Kiedy ciała i kości nic z sobą nie sprzęga, wszystko strawi płomieniami niszcząca potęga. Odtąd z białymi kośćmi życie się rozbrata, a dusza jak sen lekka w otchłanie ulata. Pieśń 11.
Współzależność wynalazku brązu ze zwyczajem palenia ciał zmarłych znalazła pewne reperkusje, jeżeli chodziło o jej zasięg od Bliskiego Wschodu do Europy Środkowej. Zwyczaj ciałopalenia na przykład w Indiach przetrwał do dzisiaj i jest obrządkiem stosowanym powszechnie. W ciągu XIII wieku przed naszą erą ciałopalenie staje się zwyczajem przyjętym na naszych ziemiach prasłowiańskich. Jest to również okres wyodrębnienia się w środkowej Europie kultury łużyckiej, do której należała także ludność mieszkająca w obrębie dzisiejszej Polski. Nie jest kwestią przypadku, że napotykana spuścizna po plemionach kultury łużyckiej obejmuje głównie cmentarzyska bądź inne obiekty cmentarne, z reguły zakładane z dala od siedzib ludzkich, na suchych kępach lub piaszczystych wyniosłościach, przez co mniej były narażone na zniszczenie niż osady i obozowiska. Tradycje cmentarzy trwały przez wieki, a nawet tysiąclecia. Były one miejscami chronionymi i otaczanymi szacunkiem, jak nakazywała religia. Na terenach Polski dzisiejszej zachowały się cmentarzyska łużyckie liczące po kilkaset grobów, stanowiące cenne źródło poznania prasłowiańskiego rytuału pogrzebowego. W obrządku ciałopalenia przejawiał się szacunek i jakby dbałość o pośmiertne życie nieboszczyka, a także strach i obawa przed ewentualną jego zemstą na pozostałych przy życiu. Najpospolitszą formą dawnych pochówków ciałopalnych są groby popielnicowe, których nazwa pochodzi od popielnic, urn glinianych o różnych formach przeznaczonych do przechowywania przepalonych szczątków zmarłych. Popielnice z zawartością stosu pogrzebowego były składane do ziemi. Wokół nich ustawiano mniejsze naczynia i inne przedmioty jako dodatki grobowe na dalszą drogę pośmiertną. Wiara w życie pozagrobowe stwarzała potrzebę zaopatrywania zmarłego we wszystko, co było mu dotąd potrzebne za życia, a więc odzież, pożywienie, narzędzia lub broń, a przede wszystkim ozdoby. W niektórych przypadkach spalone szczątki ludzkie były składane nie do popielnic, lecz wprost do niewielkich jam wykopanych w ziemi. Takie groby ciałopalne nazywają się jamowymi, z reguły skromniej wyposażone. Wszystkie rodzaje owych pochówków stosowanych przez Prasłowian występują zazwyczaj na wspólnych cmentarzyskach ciałopalnych. Na przykład w Janówku koło Warszawy stwierdzono istnienie grobów popielnicowych obok grobów kloszowych, których charakterystyczną cechą było nakrywanie popielnicy wraz z przystawkami grobowymi dużym naczyniem odwróconym do góry dnem. Wysokie, dochodzące do około 1 metra wysokości, ręcznie lepione naczynia grobowe są zwane przez archeologów kloszami. Stąd powstała nazwa grobów kloszowych lub podkloszowych. Istniały one na ziemiach Polski, głównie na Mazowszu, w ciągu IV wieku przed naszą erą.
Ten zwyczaj pogrzebowy, przestrzegany przez niektóre społeczności prasłowiańskie, być może wynikał z przekonania, że zmarły powinien mieć własne pomieszczenie pod kloszem, oddzielającym go od świata żywych. Wydaje się również, że nie tylko różne formy zwyczajów pogrzebowych, grobów, ich wyposażania z okresu kultury łużyckiej były dowodem niejednolitej sytuacji majątkowej i społecznej ówczesnej ludności. Przeprowadzane przez Teresę Węgrzynowicz wzorcowe badania analityczne materiałów kostnych pochodzących z wybranych czterech cmentarzysk kloszowych w rejonie Warszawy wykazały, że groby jamowe oprócz szczątków ludzkich zawierały również przepalone szczątki zwierzęce. Najczęściej były to szczątki kostne krów, owiec, kóz, koni i świni. Badanie zawartości prasłowiańskich popielnic wyjaśniło wiele tajemnic ówczesnych zwyczajów pogrzebowych. Przede wszystkim okazało się, że jedna popielnica nie zawsze była miejscem spoczynku szczątków kostnych jednej osoby. Po przebadaniu trzech grobów popielnicowych w Topornicy koło Zamościa wykazano, że zawierały one szczątki kostne osób dorosłych, w tym jednej kobiety i małego dziecka. Przypuszczalnie były to prochy młodej matki z dzieckiem złożone do jednej popielnicy. We wspomnianym Janówku, w jednym z odkrytych grobów podkloszowych, popielnica zawierała przepalone fragmenty kości, świadczące o nieobecności dwóch osobników, z których jednym była około 20-letnia kobieta, a drugim mniej więcej o 5 lat starszy od niej mężczyzna. Szczątki kostne należące do kobiety zajmowały spodnią część popielnicy, natomiast spalone kości mężczyzny zostały ułożone na wierzchu. Już po złożeniu przepalonych kości kobiecych do popielnicy wrzucono na jej szczątki część kądzieli lnianej, jak wykazała analiza w Instytucie Włókiennictwa w Łodzi, włókna lnianego, technicznego, czesanego, lecz niebielonego. Obrządek ten miał symboliczny charakter. Złożenie kądzieli było wyrazem uznania dla młodej prządki, której pożyteczna praca była wówczas wysoko ceniona. W Nowej Cerekwi koło Opola odkryto grób kultury łużyckiej należący do młodocianej tkaczki, którą wyposażono na drogę pośmiertną w 8 tkackich ciężarków glinianych. Odkrycia te świadczą również o pełnieniu przez kobiety ważnych czynności produkcyjnych. O zwyczajach pogrzebowych Traków współczesnych plemionom prasłowiańskim pisze Herodot z Kalikarnasu około 480-425 lat przed naszą erą. Każdy ma wiele żon, gdy któryś z nich umrze, powstaje wielki spór między nimi, a i przyjaciele biorą w tym gorący udział, aby rozstrzygnąć, którą z nich mąż najbardziej miłował. Otóż tę, która osiągnie zaszczytne wyróżnienie, sławią mężczyźni i kobiety, a najbliższy krewniak zabija ją w ofierze nad grobem. Po zabiciu grzebie się ją razem z mężem. Pozostałe małżonki uważają się za bardzo nieszczęśliwe, bo jest to dla nich największą hańbą.
Podobnie naświetla to obrzędy kupiec Ibrahim ibn Jakub w swej relacji z podróży po krajach środkowoeuropejskich odbytej w latach 965 i 966 naszej ery. A kiedy umrze kto spośród nich, palą go w ogniu. Zaś ich kobiety, gdy im umrze kto, krają sobie ręce i twarze nożem, a gdy nieboszczyk zostaje spalony, udają się do niego rankiem, biorą popiół z owego miejsca, dają go do urny i umieszczają na pagórku. A gdy skończy się nieboszczykowi rok, to jest gdy minął rok od chwili jego śmierci, biorą ilość 20 dzbanów miodu, albo mniej, albo więcej, i udają się z nią na ów pagórek. Zbiera się rodzina zmarłego, jedzą tam i piją, a potem rozchodzą się. A gdy zmarły ma trzy żony, a jedna twierdzi, że go kocha, przygotowuje przy zmarłym dwa kawałki drewna, ustawia je pionowo na powierzchni ziemi, a potem umieszcza inny kawałek drewna poprzecznie na ich końcach. Zwiesza ze środka sznur, którego jeden koniec zostaje uwiązany na szyi w chwili, gdy ona stoi na stołku. Kiedy to uczyni, stołek zostaje spod niej wyrwany, tak że ona pozostaje zawieszona, póki się nie udusi i nie umrze. Innym przykładem stosowania przez społeczeństwa prasłowiańskie zwyczajów zabijania lub dobrowolnego popełniania samobójstwa przez żony lub niewolnice w związku ze śmiercią męża lub pana są ciałopalne pochówki żeńskie, występujące w rzędach grobów męskich, jak to między innymi zostało stwierdzone na cmentarzysku kultury łużyckiej w Częstochowie w dzielnicy Raków. Zwyczaje pogrzebowe, podkreślające przodującą rolę mężczyzny w rodzinie w obrębie grup patriarchalnych, wywodzą się jeszcze z neolitu. W odkrytym zbiorowym grobie neolitycznym w Bronowicach pod Kielcami znajdowały się 22 osoby, jeden mężczyzna, wokół którego były ułożone szczątki kobiet i dzieci. W 1976 roku podczas prac badawczych cmentarzyska w Janówku natrafiono na interesujący obiekt. Miejsce specjalnego palenia zmarłych. Była to duża, owalna jama o prawie 1 metrze głębokości i o wymiarach 1,8 na 1,2 metra. Wewnątrz znajdowały się węgle drzewne, przepalone pozostałości kości ludzkich i również zwierzęcych. Dno jamy było wyłożone kilkoma warstwami tłuczonych naczyń i ubitą gliną, która po wypaleniu tworzyła polepę. Podobna polepa koloru pomarańczowego była widoczna na bokach tej jamy. Spalone szczątki ludzkie, wybierane z tego specjalnego miejsca, były składane do popielnic bądź do ziemi. W jednym z przekazów na przykład znajdujemy opis palenia zwłok przez współczesnych Kamczadałów.
Nakładają wielkie stosy suszonych cedrów na 3 lub 4 sążnie, około 5,5 do 7,5 metra wysokości od ziemi. Na tak ułożone rusztowanie kładą zwłoki nieboszczyka i wszelkie ulubione jego sprzęty. Rozpalony trup mocnym ogniem wkrótce zaczyna się kurczyć, ruszać, a nareszcie pali się. Następnie według tamtejszych zwyczajów popioły, zebrawszy zmarłego, rozsiewa się na wszystkie strony, odsyłając je bogom. Łączność ze światem zmarłych i troska o ich losy pośmiertne wyrażały się nie tylko przez zabezpieczenie przepalanych szczątków nieboszczyków przed zniszczeniem. Na cmentarzyskach spotykamy również ślady ognisk obrzędowych, zachowały się przepalone węgle drzewne i nadpalone polne kamienie. Paleniska te były różnych kształtów. W Transborze koło Mińska Mazowieckiego znaleziono bruki kamienne umieszczone nad grobami ciałopalnymi, na których palono ogniska. Zwyczaj palenia ognisk nad grobami lub obok grobów ciałopalnych był szeroko rozpowszechniony wśród ludności prasłowiańskiej należącej do kultury łużyckiej. Miał on wyrażać wielką dbałość o pośmiertne losy zmarłego, bo ogrzewając duszę zmarłego oświetlano jej drogę na tamten świat. Ogień miał również za zadanie odpędzenie duszy, przed którą pozostali przy życiu pragnęli się ustrzec. Jerzy Głosik, W kręgu Światowita, taśma czwarta, koniec ścieżki drugiej.